Siemka, ja jestem Judi i mam dzisiaj zaszczyt przedstawić wam już ostatni odcinek z serii Let's Play Pokemon Fire Red. Tak, dzisiaj będziemy walczyć z Lensem, a na końcu z Garym. To już jest, jak pamiętacie, drugie starcie z elitarną czwórką, po tym jak ich Pokemony stały się silniejsze. Ale dobra, to tyle na rozmowie się skończyło. Należy walczyć. Ach, więc wróciłeś, Judi. Prowadzę elitarną czwórkę, nazywać mnie Lance, smoki są silne i takie tam mówi nam ogólnie, że tu się niestety nasza podróż z ligą kończy. No cóż, przekonajmy się, jak to jest tak naprawdę. Raichu. Okej. Oj, zmniejsza się tam nasz atak, ale dobra. Dobra, razisz go, razisz go, Raichu. Wspaniale. Raichu idealnie go poraził. Dragonite oczywiście dostaje expa. Powiem wam, że troszeczkę mi ścina dzisiaj komputer, przez chyba troszeczkę ostatnio zbyt dużo na nim nagrywam. Chyba muszę zrobić formata. Ale dobra. Omastar kontra Aerodactyl. My znamy Water Guna. On zna Earthquake. Oj, oj, oj. Tego nie przewidziałem. Oj, nie przewidziałem. No dobra. Powiem wam, że chyba zmienimy jednak Pokemona na e, Laprasa. Czemu na Laprasa? Jego wodny atak jest silniejszy i ma o dziesięć leveli więcej niż Omastar. Co, nie dziwicie mi się chyba, że... Oj, Ancient Power. Oj, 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 naprawdę jestem... Jeszcze wzrasta mu wszystkie, wiecie, wzrastają mu wszystkie umiejętności. Mm, nie jest zbyt fajnie. Dobra. On się trzyma jeszcze na nogach, no nie wierzę. Jeszcze użył Full Restore. Ach, niech cię Lance. Gdy myślałem, że walka z tobą będzie łatwiejsza, ale jednak nawet Aerodactyl stawia bardzo duży opór. Oj, i Ancient Power. Nie! Nie! <laughs> Czemu? Co za pech. Dałem Hitmonlee, ale to tylko dlatego, on by przegrał pewnie szybko, bo jednak jego obrona jest słaba. Czekajcie, gdzie ja to mam? O, Max Review. Przywrócimy całe życie Laprasowi. Bo on na pewno się przyda, przecież tu za chwilę się pojawią smoki, te prawdziwe, najprawdziwsze smoki. Jak wiecie, no to raczej na smoki yy, ciężko bez lodowych ataków Laprasa. Dobra, Lapras. Użyj surfa, tylko... Tylko nie padnij. Ojejku. Naprawdę robi się nieciekawie, widzę. Ale dobra. Lapras wygrał.
Yy, super, wszyscy expa dostają Dragonite. Mam nadzieję, że nie zaatakuje nas pierwszy. Wow, siedemdziesiąty drugi level. Wow, wow. Nie wiem, czy nawet zdążę, co... Thunderbolt! Nie! Fuck! No nie idzie zbyt dobrze, powiem wam. Nie idzie. Wcale, a to wcale. Kogo by tu użyć? Hm. O, Master, ale to tylko po to, żeby znów Max Review użyć. Kurde, ja naprawdę... Lapras nie może paść. To byłaby katastrofa. Dobra, przywrócone życie. Outrage. No niech cię. Lapras, musisz się postarać. Nie ma, że, że coś tam. Użyj tego Ice Beama i go wykończ. Proszę, skup się. Ma to być potężny cios. Ma go wykończyć jednym ciosem. Tak, idziesz do końca, do końca, do końca. Daliśmy radę, świetnie. Jak Dragonite padł, to jest naprawdę... To jest chyba ten jego silniejszy, chociaż zobaczymy, może jeszcze będzie silniejszy Dragonite. No nie, ten jest słabszym Dragonite'em, czyli ten już na pewno przegra. Również po jednym ciosie. A, więc najpierw użył tej swojej mocniejszej karty, cwaniaczek. Dobra. Yy, świetnie, Dragonite sześćdziesiąty pierwszy level. I uczy się Outrage. No to na pewno nauczymy się, bo to jest chyba smoczy atak. Właśnie. No to damy zamiast oczywiście Dragon Rage. Bo to nie jest zbyt potężna umiejętność. Kurczę, naprawdę, tnie mnie troszeczkę dzisiaj. <laughs> E, dobra, i Kind... Oj, Kingdra! Oj, oj, oj. Nie spodziewałem się, że ma tego Pokemona smoka. Wodnego smoka dokładnie. Czyli zamienił go, nie ma już Charizarda. Aha. Okej, no to w sumie nie ma co. Thunder pięknie. Myślę, że przynajmniej połowę życia weźmiesz, Raichu. Oj, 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 oj. Powiem tyle, bo nie wiem, czy coś innego warto mówić. I nie pudłuj! Raichu, nie tak pudłuj, nie pudłuj. Fuck. Teraz Hyper Potiona trzeba ci dać. Kurde, widzicie, naprawdę. Ostatnio jak byliśmy w lidze Pokémon, nie było aż tak trudno. Tak przynajmniej mi się zdaje. Teraz tak nagle się zrobiło strasznie mocno. Thunderbolt. Nie chcę wszystkie Thundery, przecież jeszcze z Garym walczymy. O, Dragon Dance. Oczywiście. Taniec smoka, wzrasta atak i wzrasta szybkość. I oczywiście Full Restore, bo co by to sobie poradził, myślicie, Lance, bez tego? Nie, żebym ja nie używał w tej walce. <laughs> Wiem. Dobra. Też wkurzające jest jak komputer. Oj, krytyczny cios. Excellent, że tak powiem. I od razu drugi raz Raichu. Jednak jego szybkość nie dorównuje, znaczy Kingdra nie dorównuje mu szybkością, pomimo nawet tego, że zwiększyła sobie pod wpływem Dragon Dance'a. I doskonale, że się tak wyrażę.
No i mówi nam, że no byłbyś znów mistrzem, no ale no zaś Gary jest mistrzem, znów wyprzedził cię, Judy, ojoj. Nie martwcie się, zaraz Gary znów chwilę był tym mistrzem i zaraz znów nim nie będzie. No chyba że zaskoczy nas tymi swoimi Pokemonami i ich siłą. Ale nie wierzę, gdzie tam. Może mieć silne Pokemony, ale nie tak mocne jak moje. Wy się też pewnie zastanawiacie, czy jak prowadzę trzy serie Pokemon, to już kończę, czy jeszcze zobaczycie jakieś Pokemony? No mogę wam od razu powiedzieć, że jeszcze coś będzie, ale na razie nie mówię, co to będzie. Tak, żebyście mogli poczekać tak chwilę z taką, może z niecierpliwieniem, co to jest za kolejna seria. Ale dobra, wracamy do fabuły. Gary i mówi, hej Judy, wróciłeś. Znów jestem mistrzem. Nie wiem, jak on mógł zostać mistrzem, skoro nas nie pokonał jeszcze. A my byliśmy nim wcześniej. Ale to już twórcy jakoś się chyba nie postarali. Z jakimś logicznym wytłumaczeniem tego faktu. Heracross! Oj! A ja Raichu. No i nie, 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 to nie był dobry wybór. Myślałem, że będzie pierwszy Gyarados, bo on ma Gyaradosa. Przynajmniej miał. Ale Heracrossa na przykład nie miał wtedy. Wow, super efektywne. I zmniejsza nam szybkość. Użyj Wing Attacku, tylko tak skutecznie. Robaki są wrażliwe. I są wrażliwe, widać. Wspaniale. Uj, Dragonite, nieźle expa. Charizard. A, czyli on ma Charizarda. A Lance chyba też miał Charizarda. Chyba się nie pomyliłem. No to na Charizarda idzie Aerodactyl. Charizard nie powinien nic mu zrobić. Wow, siedemdziesiąty piąty level. Powiem tak, nice. Really nice. Zobaczmy, jak Ancient Power działa na tego Pokemona. I... Oj, dał radę sobie. Ale wzrasta nam atak. Wszystkie statystyki nam wzrastają. Doskonale. Wiecie pewnie dlaczego doskonale. Bo teraz jak już go zaatakujemy drugi raz tym ciosem, pomimo tego, że da full restora, bo da raczej na pewno da. O, jeszcze ma jakieś tam jabłuszka czy coś tam. Citrus berry. Właśnie. Tylko żebyśmy trafili. Jak trafimy, uważam, że na pewno przegra z nami. Bo jednak wiecie, jednak atak wzrósł. I spójrzmy jeszcze raz. Jak to nam sobie Aerodactyl poradzi. I właśnie, jeszcze krytyczny, no to już całkowicie Charizard nie miał szans. Nic nie poradzisz, chłopcze, ale byłeś za słaby. Gyarados. No to dobra. Na Gyaradosa oczywiście Raichu i Thunderbolt. Jak to przecież? Wodny smok z Thunderboltem by sobie radził. Gdzie?
Dobra. Oj, zmniejsza nam atak. Zastraszenie. O, nie dziwię się, wygląda naprawdę przerażająco, spójrzcie sami zresztą. Ale spójrzmy, no burza, niezła kula, ale energetyczna. No, idź do końca, do końca, do końca. Wspaniale, super efektywne. Ja się boję, że on teraz chyba użyje yy, bardzo mocnego... Właśnie, Tyranitar. Myślę, że to jest jeden z najpotężniejszych Pokemonów, yy, jakie istniały w grach. Mm. No i naprawdę może być z nim problem. Chociaż jeżeli Lapras użyje potężnego Surfa, no właśnie, on jeszcze wywołuje burzę piaskową, która będzie trwać cały czas chyba. Nawet jeżeli on przegra. No, dobra, jestem sponiewierany, dobrze. Ale musisz, Lapras, traf go hydropompą. Doskonale. Spójrzmy, jak potężny cios jak hydropompa, co zrobi Tyranitarowi. Zobaczcie, jest silny cios. I on też zna Thunderbolta, no nie no, czemu wszystkie Pokemony prawie znają Thunderbolta? Nawet jeżeli normalnie się nie uczą tego ciosu. I burza piaskowa wciąż trwa, no. Niezbyt pocieszające. Dobra, Surf. No, użył Full Restora, już miałem tą taką nadzieję. A nie użyję, będzie szybka wygrana z Tyranitarem. Jego chyba najpotężniejszym z Pokemonów. Ale Surf też mu na pewno zabierze dużo, dużo życia. No, widzicie zresztą sami. No, burza piaskowa niestety ciągle trwa. Ale może rani póki co nas, ale jego kolejne Pokemony też będą zranione przez, bu yy, przez burzę piaskową. Więc w sumie to wyjdzie tak na pół na pół. Doskonale. Tyranitar padł. My mamy wciąż sześć Pokemonów, może niektóre osłabione, ale jednak są. A on ma już tylko dwa. Dobrze. Hmm. Kogo by tu użyć, tak sobie myślę. A może Aerodactyl, on zna Wing Attack. Co prawda jest kamiennym Pokemonem, więc Egzekutor będzie miał przewagę. No ale, ale może. No, zobaczcie, burza piaskowa trwa. Teraz Aerodactyl nie dostanie, bo on jest kamiennym Pokemonem. A za to Egzekutor dostanie. I zobaczcie, stracił troszeczkę, ale jednak. Jednak coś tam stracił. Wing Attack. Jak działa Wing Attack? No, nie jest jednak tak jeszcze silny, jak miałem nadzieję. Psychik. Ojej, oj. Silny psychiczny cios. No i niestety, niestety nam wykończył nas. No dobra. Dragonite. This is your turn. <laughs> Dobra. Tu niestety będzie też obrywał od burzy. I co? Tak, sponiewierany, sponiewierany. Zobaczmy, chciałbym, żeby to mój Wing Attack zadziałał wystarczająco mocno. Dragonite ma większą moc niż Aerodactyl, no spójrzmy.
Wspaniale. Jak egzekutor przegrał, to już można rzec, że już wygraliśmy, tak. Alakazam nie wierzę, żeby yy, stanowił dla mnie aż tak duży problem. To jest silny Pokémon, to prawda. Jest jeden z najsilniejszych psychicznych Pokémonów. Jeszcze na siedemdziesiątym trzecim levelu. Ale po prostu takie mam przeczucie, że no nie ma szans, bym już nie wygrał. No jeszcze jest też sponiewierany przez burzę. I teraz Raichu, chwila prawdy. Użyj, tak jest dwa most. No nie, nie chybiaj. Widzowie patrzą, co robisz, a ty chybiasz. Perfidnie chybiasz. O, jeszcze ci szyb... Specjalna obrona spada. Dobra. Naprawdę, ojejku, coś mnie ścina dzisiaj strasznie. Ostatni odcinek, a tutaj takie ściny. No cóż. Dobra, teraz użył Thundera. <laughs> Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I... O, nieźle. Nie było źle. Ja nie jestem smutny. Cios był mocny. I powiem wam, że teraz w końcu wypróbuję, mam nadzieję, że się uda, cios Outrage, czyli ten smoczy cios, którego nauczył się Dragonite. Mam nadzieję, że nie użyję Full Restora i w tym momencie będziemy mogli zakończyć tą walkę z Garym. Oj, dobrze. Sprób... No nie, użył pierwszy psychika, fuck. No właśnie. No niestety nie wypróbujemy tego ciosu, a szkoda, a szkoda. No to Lapras. Myślę, że on już nie powinien przegrać. Ach, ta burza. Jestem pewien, że przez to straci tyle H P Alakazam, że zaraz Gary użyje yy, Full Restora. Niestety, oczywiście. No właśnie, używa. Ech. To jest naprawdę tak wkurzające w tych grach czasem. Już mam go wykończyć, już jestem blisko. A on użyje Full Restora. No zobacz, Ice Beam będzie skuteczny. Zamroził go, nieźle. Fajnie, podoba mi się to, powiem wam. To mi się podoba. <laughs> Zamrożony Alakazam. Jeszcze sponiewierany przez burzę, bo jak? Hmm. Może użyjmy hydropompy, bo to jest mocniejszy cios, tak żeby dobił go do końca, żeby już nie używał Full Restora. I spójrzmy. Czy da radę? No nie, no. Ale burza, czekajcie, burza, tak, zrań go, proszę cię. Zrań. Właśnie, i tak naprawdę to burza piaskowa Tyranitara. Czyli tak naprawdę Gary sam wykończył siebie do końca. No i nie, niemożliwe. Po tej całej pracy, by zostać mistrzem, znów przegrałem. To nie fair, to nie fair.
Dlaczego przegrałem? Nigdy nie popełniłem błędów. Cholera, jesteś nowym mistrzem. Chociaż niechętnie muszę to przyznać. I jak zwykle Oak się zjawia. To jest takie samo zakończenie, jak było do tej pory. Więc wygrałeś. Przyjmij szczere gratulacje. Nowym mistrzem jesteś. A miałeś takiego małego Bulbazaura, takiego malutkiego. A jest teraz... A w sumie on już nie walczył teraz, kurde. No jednak wiem, że niektórym z was się nie podobał Venusaur i uznałem, że a może go zmienię. Bo jednak, jakby nie patrzeć, wprowadziłem aż trzy nowe Pokemony do ligi. No i idziemy tutaj sobie. Yy, tutaj będzie Oak znów w yy, tej hali sławy uzupełniał dane o naszych Pokemonach. Cóż, oczywiście. Sześć Pokemonów, innych niż wcześniej. Spójrzcie, jak będą teraz się fajnie też prezentować, ale zobaczcie, jejku, ale ścinę mam straszne. O, jaka muzyczka. <laughs> Raichu, Hitmonlee, Lapras, Aerodactyl, Dragonite i oczywiście Omastar, który dzisiaj bardzo rzadko walczył. Spójrzcie, tak jest, fanfary, jupi, wygraliśmy ligę. Tak, tu jeszcze o dane o nas tam jakieś, a to mało ważne. Dobra. Cóż, o, tu oczywiście Gary bez pożegnania ucieka. Bo gdzie on by się z nami pożegnał? Oak tylko spojrzał i uciekł. Powiem wam, że nie będziemy oglądać napisów, bo mi się strasznie nie chce. Jeszcze tak tnie mi ten komputer, że nie ma sensu. To tyle. Mam nadzieję, że wam naprawdę seria się podobała, że była przeze mnie ciekawie prowadzona. No i to tyle. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i nie zapomnijcie oglądać kolejnych moich serii. Cześć i czołem, nara!